Siema, witam was w odcinku takim typowym, w takim minucie. Czyli to się nie nazywa może minuta, tylko inaczej. Bo będzie, są takie poradniki typu właśnie yy, czas, Jezu, już się gubię. W czasie nie większym niż, czyli nie, nie mniejszym niż minuta, ale czasami większym. Czyli siema, to tylko zapomniałem powiedzieć. Poradniki w takim właśnie typie. Dla osób, które zaczynają swoją przygodę z Minecraft, będę kręcił właśnie takie poradniki. Więc może zaczniemy. Pierwszą z czynności no to jest w ogóle załadowanie świata i wejście do gry. Mogliście zauważyć. Poradnik jest dla początkujących. Jak widać, mam taki pasek na dole Exchange'a. Właśnie, nie. I tutaj Smart Moving Switch. Nie będziecie mieli tego i nie będziecie mieli właśnie takiego wyglądu Minecrafta, bo to jest tekstur pack, który się pobiera inaczej. I ten Exchange i w ogóle to są mody, modyfikacje, których no nie będziecie używać. I ogólnie teraz wam pokażę, jak właśnie zacząć dobrze grę. Ja mam też takie coś, że jak sikierką ścinam od dołu, to wszystko leci. Wy też, też nie będziecie mieli, będziecie musieli oddzielnie ścinać. Jeśli zaczęliście już przygodę, to was prowadzę. Powinno was teraz zespawnić w dżungli albo w jakimś lesie. I zaczynacie swoją przygodę. Macie troszkę drewna, jak już zrobili, ma, zrobiliście, stworzyliście, od, na, otwieracie to przyciskiem E. I tutaj z desek, które zrobiliście, poprzez drewno, położenie tutaj, położenie drewna tutaj, klikacie lewym przyciskiem myszy jeszcze raz tutaj, wychodzi wam crafting table, właśnie ustawiając tak te deski. I kładziecie tego crafting table'a. Robicie tu patyki, niezbędną rzecz. Kładziecie takim sposobem deski, zabieracie patyki i musicie mieć kilof. Ale żeby mieć kilof, potrzebujecie więcej desek, więc idziecie jeszcze raz po deski. Opcja. Wiem, że mi tu nie leci, bo to ja jak siekierą rozwalę to wszystko. Musicie to sobie wszystko zabrać. O, ładnie, ładnie. Jeszcze tryby gry hardcore, ale do tego to w następnym poradniku będzie. To jeszcze, znaczy to dopiero później. Kładziecie jeszcze raz tu. Już teraz w crafting table. Otwieracie go prawym przyciskiem myszy. I teraz robicie tu o tak z desek i wychodzi wam coś takiego jak jeszcze tu. Tu mój sygnał. Już miałem dokończyć, ale tego nie skończę. Że wychodzi wam taki pik. O właśnie. Przepraszam na chwilkę, nie zakończę odcinka. Zobaczcie sobie tylko na tego pika. Teraz tu wam zostawię, zobaczycie, jak to się robi. Pik, tak wychodzi ten kilo i tak wychodzi siekiera. O!
Dobrze. Jeśli już zrobiliście waszą sikierę, która mi się na razie nie przyda, możecie tak, tak robicie motykę, a poprzez takie ustawienie łopatę. Jeśli chcecie mieć lepsze rzeczy, itemy, musicie wydobyć cobblestone. Cobblestone wydobywacie kilofem. Kilof jest do tego niezbędny. No i dobrze, jeśli już wydobyliście troszkę cobblestone'a, w moim przypadku będzie to cztery cobblestone'a. Musicie, może bardziej, możecie sobie zrobić lepsze narzędzia z tego cobblestone'a. Znaczy robicie tak, hop, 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 hop i hop. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oglądania większej ilości poradników. Będą one pojawiały się na jeden dzień. Cztery takie może. No i do widzenia w następnym poradniku. Zobaczycie, jak zrobić węgiel.